Wszystkich przybyłych gości na bankiet kończący drugi turnus obozu dziennikarskiego Potęga Prasy.
Takie turnusy jak wasz zdarzają się bardzo rzadko. Ja naprawdę żałuję, że nie możemy zrobić jeszcze jednego numeru gazety i nie możemy jeszcze tydzień ze sobą być. Myślę, że wtedy ta atmosfera byłaby już naprawdę no, tak świetna i, i wtedy myślę, że rozstanie byłoby jeszcze trudniejsze z jednej strony, ale z drugiej strony mielibyśmy wszyscy olbrzymią radość z tego, co zrobiliśmy, choć i dziś taką radość powinniśmy mieć.
Witam Państwa jak zwykle, niezwykle serdecznie. Proszę Państwa, ja chciałam powiedzieć jedno. Żarty się skończyły. Żarty się skończyły. Stała się rzecz straszna. Bez tego nie możemy wychodzić na ulicę, rozdawać, sprzedawać gazet, ponieważ nie ma ich. Proszę Państwa, nie ma tych gazet. Co się stało, że nie ma gazet? Podejrzewam kradzież.
A, a przepraszam, ja mam pytanie, ja mam pytanie. Pa, pani kierowniczko, a, a czy pani wysłała to do drukarni?
Słucham. Yy, wiecie co? Yy, ja to jeszcze, ja to wszystko jeszcze raz sprawdzę.
Trzy, cztery.
Dziś potęga prasy, dziś medialny szum, a Kalifornia życiem już pulsuje, dziennikarzy tłum. Rewelacje w całym mieście, nie czytałeś tego jeszcze, czytaj, o czytaj. Szerokimi ulicami idą ludzie z gazetami, czytaj, o czytaj. Dwie złotówki za wspomnienia, felietony i marzenia, czytaj, o czytaj. Łączy wszystkie pokolenia, może nawet nas połączy też. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dzień nad polskim morzem, o spokoju śnisz, a Nagle w tłumie w samym sercu miasta pan redaktor Zbyś. Rewastacja już nadaje, dobrą muzę zapodaje, słuchaj, o słuchaj. Morska lista już w eterze, każdy słuchacz ją odbierze, słuchaj, o słuchaj. A pan Rafał informatyk, to bez niego matematyk, słuchaj, o słuchaj. A Tamara już siwieje, ze zmartwienia wyłysieje na la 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 la. Noc bez Małgorzaty to stracony czas, a nawet operowy śpiew Agaty nie uciszy nas. I brzuch przesłuchuje, popatrz, o popatrz. Sonda wywiad, felietonik, to jest lepsze niż pomponik, popatrz, o popatrz. I budelek niech się schowa, tam nie słychać szumu morza, popatrz, o popatrz. Za kamerą pana Marka stoi piękna dziennikarka, patrz.
I proszę Państwa, pełniąc obowiązki, zaczynam kroić. Lecimy na pół po prostu.
Dobra, starczy!